No cześć wszystkim. Dzisiaj przegląd, jak sami widzicie, wodospad już działa. A koncepcja się zmieniła. Miał być wodospad zrobiony tylko ze styropianu, jednak po wstępnym wykończeniu nie spełniło to naszych oczekiwań i do pracy zaprzągłem piankę, która no, wygląda całkiem dobrze. No, trochę pracy jeszcze w to trzeba włożyć. No, sama ta ścianka i wodospad było dobre pięć dni roboty. Przy ładnej pogodzie można było sobie na spokojnie jeszcze rano poobrzucać klejem ten styropian. No i później na wieczór coś tam przy nim pogrzebać. Jesteśmy z tego zadowoleni. Do zbiorników trafiły nowe rośliny. Rośliny, które wyleciały na śmietnik od znajomego w oczku. Był mały remont no i redukował liczbę właśnie roślin. No, dwie takie kępy trafiły do mnie. Zobaczymy. Jak się przyjmą, to się przyjmą, jak nie, to nie. I tak miały iść na śmietnik, więc mam nadzieję, że u mnie znajdą nowy dom. No, ta górna widzę, że się przyjęła. Z tą dolną zobaczymy. Rośliny wcześniej posadzone też ładnie odbiły. Wszystkie idą do góry. No tutaj miałem trochę obawę, czy się przyjmą, bo nie byłem tego do końca pewien. No ale jak sami widzicie, wszystko fajnie rośnie. Nawet nasz korzeń z dwusetki tutaj się ładnie komponuje. Będą na nim rosły rośliny. Jeżeli chodzi o resztę zbiornika, o resztę rzeczy, jakie tutaj jeszcze chcemy zrobić, no to od góry obłożyć listwami. Od zewnątrz jeszcze nie wiem, co będzie obłożone. Styropian już jest od samego początku przyklejony, więc tutaj jest dobrze. To, co chciałem, zrobiłem. No teraz główny punkt to wykończyć ten wodospad. Przepust i wszystko działa tak, jak powinno działać. Trochę mchu, jakichś innych roślin. Coś poszukamy, znajdziemy.
No, szukam jeszcze jakichś roślin do wody, do dolnego zbiornika głównie, bo w górnym za bardzo nie ma miejsca. No i teraz najważniejsze, co nas czeka, to wybór właśnie stworzeń, jakie będą w tym zbiorniku, jednym i drugim. No nie możemy tutaj naćkać za dużo zwierząt, bo to są tylko zbiorniki dziewięćdziesięciolitrowe. No przy tym, co tam jest w jednym i w drugim, no to mamy samej wody jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt litrów, może trochę więcej, więc też za bardzo nie możemy szaleć. No zaczynam pomału przekonywać rodzinkę nad jakimiś małymi ciernikami, czymś podobnym. Może molinezje i mieczyki trafią do któregoś z obu zbiorników, zobaczymy. No tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.